W różnych stowarzyszeniach, izbach, zrzeszeniach są przyjęte różne formuły komunikowania się ze swoją własną społecznością. Jakich narzędzi wy używacie do wewnętrznej komunikacji ze swoją grupą członkowską?
No, z wielu, pewnie tak klasycznie branżowo Slack, ale ten Slack faktycznie działa, ma swoje bardzo specyficzne również grupy. Jest grupa dla samych founderów, tam wymieniają sobie naprawdę mocno, to, to trochę się śmieję, że to takie dwadzieścia cztery godziny na dobę, między nimi również takie ważne wymiany i komentarze. Ten Slack żyje cały czas. Mam oczywiście newsletter, ale są lokalne grupy WhatsAppowe, które również działają, w związku z czym ta komunikacja jest tutaj na różnych poziomach. Mówimy o narzędziach. Natomiast ona się genialnie buduje w duchu tych naszych wartości i zaufania, również w takich niestandardowych formatach. I na przykład jak robimy sobie wydarzenia Mountain Challenge czy Yachting Challenge, czyli nasze wydarzenia, które są wyjazdowe, trochę dłużej trwają, wiążą się z wyzwaniem, to tam ta komunikacja jest naprawdę taka, powiedziałabym, dogłębna i tam się budują bardzo fajne relacje, ale też niesamowite wnioski i chyba najlepiej to oddaje hasło tutaj też, które padało wielokrotnie, jeden rejs z I T Cornerem jest więcej wart niż, niż całe M B A.